Hej, a to moje takie krótkie przemyślenie, moja obserwacja dwudziestopięcioletnia. Zaobserwowałem, że jeżeli facet jest nieśmiały, może być przystojny, może być wykształcony, może sobie nawet dobrze dawać radę w życiu, ale jest bardzo nieśmiały. I wyobraźcie sobie, że jest bardzo wielu mężczyzn wśród nas, wśród was również, którzy, którzy tak naprawdę mm, uciekli albo w pracę, albo uciekli w jakieś tam robótki ręczne, albo uciekli gdzieś tam do swojego e, świata. Są przystojni, są elokwentni, są bardzo często zamożni również i ci panowie, nie wiem czy wiecie, ale nie są w stanie podejść do kobiety, nie mieli bardzo często kobiety, a jeżeli mieli, to bardzo często mieli kobiety przeciętne, kobiety, które im nie odpowiadały, kobiety, które wiedzą, że <laughs> wiedzą, że ci panowie oczywiście wiedzą, że te kobiety nie są dla nich, ale nie mają na tyle odwagi, żeby podejść do tych atrakcyjnych, do tych kobiet, które naprawdę im się podobają. Ci chłopcy często rozwijają się, są mądrzy, czytają, edukują się, kończą jeden kierunek studiów, drugi kierunek studiów, yy, rozkręcają firmę, zarabiają pieniądze, a tak naprawdę nie potrafią podstawowej rzeczy zrobić. Podejść do kobiety, podejść do kobiety takiej, która naprawdę im się podoba, która robi na nich wrażenie, a nie, yy, <laughs> nie być wybieranym, bo bardzo często tak się dzieje w ich życiu, że są po prostu wybierani przez przeciętne kobiety. Kobiety przeciętne dostrzegają w nich diament tak naprawdę i przeciętne, nawet mniej przeciętne wizualnie, które de facto ci, ci faceci by nie wzięli w ogóle, ale nie mają żadnego wyboru, no bo do pięknych boją się podejść, no bo jeżeli on się boi do pięknej podejść, pięknej nie potrafi poznać, no to przeciętna albo mniej przeciętna staje się miła, y, sympatyczna dla niego i z tej sympatyczności, z, tej, y, z tego miłego y, takiego, y, roz, z tych rozmów, chodzenia na kawkę, nagle tworzą się związki, ale te związki się tworzą tylko, wiadomo, w jedną stronę, ponieważ y, y, to ta kobieta widzi, że trafiła diament, ale ten facet no, nie potrafi podejść do tej atrakcyjnej, pięknej, fajnej, y, super kobiety, więc, więc można <laughs> powiedzieć, że nie ma wyboru i te związki zaczynają się, no tak można <laughs> powiedzieć, razem łączyć, ale to jest łączenie jednostronne, bo ten facet mówi koledze, no, no wiesz, no No dobra, no, no będę z tą Mariolką, bo ona jest taka dobra dla mnie. Ona jest dobra, bo ona na, najpierw pokazuje ci okres demo, o którym ty nie masz pojęcia. I dlatego jest na początku dobra, wyprasuje ci kawkę, zrobi, <laughs> zrobi ci obiadek, ty mówisz, że ona jest dobra, yy, przytuli cię dwa razy i się tak ładnie łączycie w pięknie w pary. Tylko że ty w ogóle nie odczuwasz z nią przyjemności, ona jest dla ciebie koleżanką, a, a ona złapała Pana Boga <laughs> za, za nogi. Ty o tym nawet nie wiesz, nie zdajesz sobie mm, sprawy ze swojej wartości, nie zdajesz sobie sprawy z tego, co ty mógłbyś y, zrobić, działać, jaką ty byś, mógłbyś mieć kobietę lub jakie kobiety, bo zależy, jakim ty jesteś mężczyzną, czy wolisz jedną kobietę, czy wiele kobiet. I nawet sobie bardzo często sprawy z tego nie zdajesz. Ale już później już jest za późno, ponieważ już jesteście małżeństwem, yy, małżeństwem bez intercyzy, pojawiły się dzieci i w tym momencie ta kobieta, ta przeciętna albo jeszcze mniej niż przeciętna kobieta dopiero zaczyna ci wykładać karty. Dopiero yy, ty jesteś w szoku, że yy, ta prze- <laughs> przeciętna albo jeszcze mniej przeciętna wzięta kobieta bez intercyzy, która ciebie zagarnęła, nie ty ją, <laughs> jeszcze zaczyna ci <laughs> robić problemy, jeszcze zaczyna ci robić kroki, jeszcze cię do tego zdradza i jeszcze do tego wywołuje u ciebie dramat wielki pokoleniowy. A dlaczego to wszystko się stało? Z bardzo jednego powodu, z jednego powodu praktycznie, z powodu tego, że nie miałeś wiedzy, z powodu tego, że nie miałeś pewności siebie, z powodu tego, że byłeś bardzo mocno zakręconym facetem. Miałeś wiedzę na inne tematy, o których inni ludzie nie mają pojęcia, ale jeśli chodzi o relacje damsko-męskie, jeśli chodzi o spotkania z kobietami, byłeś po prostu, no, można powiedzieć, facetem bez wiedzy. I to doprowadziło ciebie do twojego dramatu pokoleniowego, ponieważ ta przeciętna, czasem mniej przeciętna kobieta już zabrała twoje dzieci, już się wyprowadziła do innego faceta, ty musisz na to wszystko płacić, bardzo często dzieci nie widzisz i można powiedzieć, że jesteś w wielkim dramacie pokoleniowym, ponieważ dzieci będą cierpiały, twoja cała rodzina cierpi, ty cierpisz, ty jesteś wykończony yy, psychicznie i jeszcze do tego patrząc na nią, jak ona jest przeciętna, jak ona jest wizualnie wręcz nieatrakcyjna, to jeszcze potrójnie cię to dobija. Takie są fakty, takie są moje obserwacje przez wiele lat. Wielu takich mężczyzn widziałem i to w większości było powodem tylko, <laughs> to takie rzeczy się działy tylko z tego powodu, że ci mężczyźni po prostu nie mieli wiedzy, nie mieli pewności siebie. Jakim ty jesteś mężczyzną? Zastanów się teraz. W każdym bądź razie, gdybyś chciał to zmienić, na dole masz link do moich szkoleń akademia myślnik d m kropka p l. Zapisz się już teraz. Jak zawsze dziś pozdrawiam Cię z pięknego Szczecina.
Zapraszam Cię serdecznie do tego miasta, ponieważ to miasto jest przepiękne. Życzę Ci jak najwięcej cudownych randek i pamiętaj od dzisiejszego dnia, że od dzisiejszego dnia możesz bardzo mocno się zmienić. A to wszystko zależy od Ciebie. Edukuj się, rozwijaj na każdej płaszczyźnie, ponieważ kobiety, pamiętaj, że stają się coraz bardziej cwane i jeżeli Ty będziesz szedł w swój świat, jakikolwiek, jakiejkolwiek dziedziny nie będziesz się rozwijał, jeśli chodzi o kobiety, to w pewnym momencie możesz mieć bardzo, bardzo duży problem. Trzymaj się ciepło. Hej!